Witajcie na kanale E V Repair, kanale, na którym chcę Wam pokazać, że samochody elektryczne to nie jest czarna magia. W dzisiejszym odcinku e, powtórzymy pewną rzecz, którą robiliśmy w lecie, czyli wykonamy trasę z Warszawy do Szczecina, a tak naprawdę też i docelowo do Międzyzdrojów. E, tym razem wybierzemy inną trasę, czyli pojedziemy, tak jak mogłabyś pokazać tutaj na ekranie, pojedziemy sobie przed, przez Bydgoszcz. Ja akurat musiałem ustawić trasę na Bydgoszcz, żeby wymusić ominięcie Superchargera w, w Lućmierzu, bo inaczej jak gdybym on docelowo i domyślnie zawsze wybiera trasę na Poznań, więc ja wybrałem trasę na Bydgoszcz po to, żeby móc samochód podładować w Ciechocinku. Na tą chwilę pokazuje nam, że do Ciechocinka dojedziemy tylko z pięcioma procentami. Prawdopodobnie to też jest wynik estymacji związanej z tym, jak żeśmy ostatnio jeździli, a ostatnio jeździliśmy dużo po mieście, więc te zużycie energii było troszeczkę większe. No i tyle, także robimy test zimowy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Utrudnienie dodatkowe dla nas jest takie, że tym razem poruszamy się Teslą S siedemdziesiąt pięć D, a nie S osiemdziesiąt pięć D. Więc tej dostępnej energii, mimo że samochód jest nowszy, dostępnej energii mamy trochę mniej. Eee, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało na trasie. Będziemy Wam co jakiś czas to pokazywać. Dodatkowym utrudnieniem jeszcze dla nas będzie to, że pomiędzy Bydgoszczą, tutaj tego nie mogę pokazać, bo niestety Tesla tego nie pokazuje, ale pomiędzy Bydgoszczą a Szczecinem znajdują się tylko dwie szybkie ładowarki. Jedna jest w Pile i jedna jest kawałek za Piłą w okolicach Wałcza. I jeżeli któraś z nich albo obydwie nie będą działać, no to będziemy mieli duże kłopoty, więc ten film będzie ciekawszy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A teraz ruszamy w trasę, no i oglądajcie. Witajcie. Dojechaliśmy do, na M O P Baranów. Zapomnieliśmy po drodze dopompować koła, z tego względu, że mamy usterkę systemu T P M S. Pokażę to później na, na przebitkach. Zużycie cały czas nam spada. W tej chwili mamy już tylko dwieście siedemnaście watów na kilometr. Jak żeśmy ruszali, to było dwieście siedemdziesiąt, natomiast pokazuje nam w Ciechocinku ciągle pięć procent, więc jedziemy, że tak powiem, z końcówką trajektorii. Także pierwszy punkt trochę niezamierzony osiągnięty, jedziemy dalej. Więc dojechaliśmy do połowy, mniej więcej do połowy trasy, zjechaliśmy do połowy trasy do Ciechocinka. Zjechaliśmy na A jeden, zostało nam dwieście dziewięć kilometrów. Przypominam, że zaczynaliśmy z trzystu pięćdziesięcioma siedmioma bodajże, więc na sto dwadzieścia kilometrów trasy zużyliśmy sto pięćdziesiąt, czyli mamy ponadnormatywne zużycie. Mimo iż nie jedziemy wcale szybko, teraz się wleczemy w ogóle za ciężarówką. Jedziemy na autopilocie, w cudzysłowie. No i tyle. Pokazuje nam, że dojedziemy do Ciechocinka z siedmioma procentami. No chciałbym to zwiększyć do dziesięciu, więc troszeczkę oszczędzam energię. I co? Mam nadzieję, że odezwiemy się do Was z Superchargera w Ciechocinku i że będzie dla nas miejsce, żeby sobie załadować samochód. Także lecimy.
Dojechaliśmy do Ciechocinka, podłączyliśmy się do Superchargera. Prędkość ładowania była całkiem niezła, jak na standardowe złącze mieliśmy na początku sto kilowatów, teraz jest sześćdziesiąt. No ale Ciechocinek nigdy nie słynął z nadmiernej prędkości. No i tyle, także ładujemy się tak, żeby dojechać do Piły. Do Piły stąd mamy około stu sześćdziesięciu kilometrów, więc naładujemy się na osiemdziesiąt procent. Nie będziemy czekać, bo to strasznie wydłuża czas ładowania, jak się czeka te dodatkowe dwadzieścia procent do stu. Dzieciaki siedzą w, na Orlenie i wcinają hot dogi, a ja tu pilnuję najmłodszego, bo zasnął. Także odezwiemy się do Was i z trasy, i z Piły. Mam nadzieję, że z Piły i mam nadzieję, że w Pile, chociaż sprawdzałem na aplikacji Greenwaya, że ładowarka Greenwaya będzie działać. No ale jak to mówią, różnie może się stać, także jedziemy. Dobrze, dojechaliśmy więc do Łowicza Wałeckiego. To jest miejscowość około stu kilometrów od Szczecina. Ładujemy się na Greenwayu, now-, nowszego typu ładowarka, aczkolwiek niestety tylko trzydzieści trzy kilowatogodziny, a dojechaliśmy tylko z siedmioma procentami, czyli z dwudziestoma sześcioma kilometrami, więc pewnie spędzimy tutaj nieco dłużej niż godzinę, bo chcemy na miejscu dysponować też jakimś, jakimś zasięgiem. Dzieci bawią się, śnieg pada, temperatury są ujemne, także idealne warunki, żeby sprawdzić, jak, gdzie, jak radzi sobie elektryczny samochód. No i radzi sobie całkiem nieźle, bo już jak ruszaliśmy z, jak już ruszaliśmy z Ciechocinka, to mieliśmy właśnie taką też zagwozdkę, czy jechać do Piły, czy do Łowicza. E, nawigacja nam pokazywała, że zostanie tylko siedem procent, ale podjęliśmy ostateczną decyzję, że jednak dojedziemy tutaj, no i się udało. I rzeczywiście dojechaliśmy na siedmiu procentach, także Tesla zdała egzamin na piątkę, a my przy okazji testujemy, jakbyś mogła pokazać e, przejściówkę z, na C C S, którą montowaliśmy niedawno w, w serwisie Tesli. No i wiemy, że działa. Jest trochę bardziej praktyczna pod względem technicznym i podłączeniowym niż konewka na H D M O, ale chyba warto mieć ze sobą i jedno, i drugie na wszelki wypadek, bo często e, łącze C C S jest niedostępne. No i to tyle. Idziemy się do restauracji rozgościć.
<laughs> Ok, dojechaliśmy wczoraj o dwudziestej trzeciej z haczykiem do Szczecina. Nie nagrywaliśmy już dla Was podsumowania, bo byliśmy strasznie padnięci, więc chcieliśmy jak najszybciej podłączyć samochód. Dzięki uprzejmości hotel, e, Park Hotel, który ma Destination Chargera. Od razu Wam pokażę, jak to wygląda. Destination Charger jest e, schowany. Żaden z chargerów nie działa, więc musieliśmy się podłączyć kablem Tesli. Niestety trzynaście amper tylko, także tego naładowania wcale dużo nie ma. Także ładujemy teraz nasz samochód. Wczoraj zlądowaliśmy bardzo późno. Trasa była męcząca. Ostatecznie wyszło nam w rozrachunku około jedenastu godzin, tak jak mówiłem. Główny błąd taktyczny, jaki popełniliśmy i, i tak o tym trochę rozmawialiśmy, to to, że ładowaliśmy się jednak w Łowiczu. Dużo lepiej byłoby ładować się w Pile, gdzie mielibyśmy jeszcze w baterii tam około czterdzieści procent. Byśmy dosyć szybko naładowali się tam powiedzmy do osiemdziesięciu procent. Zapłacilibyśmy mniej, bo de facto na tym Greenwayu w Łowiczu spędziliśmy ponad godzinę, a ja zapomniałem o tym, że za postój płaci się jeszcze dodatkowe pieniądze i, ten, i kosztowało nas to też kupę, kupę pieniędzy. Ja postaram się zrobić też jakieś podsumowanie tej, tego, co żeśmy płacili na trasie. No i tak, także o dwudziestej trzeciej z haczykiem byliśmy na miejscu, ee, ze względu na błąd taktyczny i ze względu na pogodę, bo de facto od, od Łowicza do Szczecina padał cały czas śnieg, było strasznie ślisko, po drodze były też samochody w rowach, tak, także mieliśmy pewne obawy co do, co do tego, żeby jechać szybciej, więc ta trasa zajęła nam gigantyczny czas. No i tyle, także jesteśmy na miejscu, będziemy jeszcze po okolicy krążyć, postaramy się zdać parę relacji na temat tego, jak wyglądają ładowarki w Szczecinie. Podjedziemy być może do Superchargera w Niemczech też, bo niedaleko Wickerfelde, około czterdzieści kilometrów od centrum Szczecina znajduje się Supercharger po niemieckiej stronie i pewnie z niego korzystają też lokalni posiadacze samochodów Tesla. Dobrze, więc postanowiliśmy pojechać nad morze trochę inną trasą. Zazwyczaj jechaliśmy ze Szczecina do Międzyzdrojów S trójką, która jest prawie już ukończona, natomiast tym razem wybraliśmy trasę troszeczkę inną, czyli jedziemy przez Niemcy do Greifswaldu, czyli będziemy, teraz jesteśmy na Superchargerze Wickerfelde, tak jak widzicie, całkiem w ogóle fajnie działa. Podpiliśmy się od razu sto kilowatów standardowym złączem, więc naprawdę fajnie to idzie, około czterysta kilometrów na godzinę, więc za pół godzinki będziemy jechać dalej. Następny przystanek w okolicach Greifswaldu, tam jest większy Supercharger, także też Wam nakręcimy jakiś materiał. No i chcemy dojechać do Peenemünde, czyli do bazy rakiet V jeden. Także oglądajcie. No dobrze, trochę przechwaliłem, już w tej chwili moc ładowania spadła do sześćdziesięciu ośmiu kilowatów, więc pewnie, no pewnie jeszcze z pół godziny posiedzimy. Chcielibyśmy mieć około trzystu kilometrów zasięgu, jak będziemy jechać w okolice, w okolice Greifswaldu i tyle. Także no, w Greifswaldzie być może wypróbujemy też ładowanie C C S-em, no bo mamy to cudo, o którym wam już opowiadałem. Czyli mamy możliwość ładowania się C C S-em w tej S C. Także jedziemy z całą bandą łobuzów z tyłu.
Dojechaliśmy do Gutzkow, do Superchargera w miejscowości Gutzkow, niedaleko Greifswaldu. Mamy dziesięć, dziesięć stanowisk do ładowania. E, ładowanie fajnie się zaczęło, ja jeszcze sprawdzę, co tu się dzieje. osiemdziesiąt cztery kilowatogodziny, także bardzo szybko spada w dół, ale już w przeciągu paru minut mamy dodatkowe sześćdziesiąt dziewięć kilometrów. Musimy się trochę lepiej doładować, bo będziemy później wracać do, do Szczecina i ładować się znowu w Eckernförde. Także stąd będziemy jechać do Peenemünde. No i tyle, także tak to wygląda. No, miasto niewielkie w porównaniu do tego, co mamy w Polsce, a, a superchargerów sporo, także fajnie, gdyby u nas też tak to wyglądało. No ale musimy trochę więcej mieć samochodów, także kupujcie te Tesle. <laughs> Widzimy się w Peenemünde. Więc dojechaliśmy do Peenemünde, jest już dosyć późno, jest godzina, ojejku, dajcie mi sprawdzić, dziewiętnasta czterdzieści cztery, więc jest ciemno, bo mamy grudzień. Trasa ze Szczecina do Peenemünde jest, wydaje się, fajną alternatywą w kontekście wizyty nad morzem, jeżeli nie macie fokusu na polskie międzyzdroje. Jest to dosyć ładnie, wydaje mi się, że latem jest bardzo przyjemnie, jest bardzo fajna promenada też. No i przede wszystkim dojazd, tak? Dla właścicieli Tesli dojazd jest rewelacyjny, no bo de facto mamy po drodze dwa superchargery, jeszcze w stronę morza Stralsundu jest jeszcze jeden supercharger z czterema stanowiskami, więc jest tego bardzo dużo. Jedzie się praktycznie prawie non-stop autostradą, ostatnie czterdzieści kilometrów pokonuje się takimi standardowymi drogami, aczkolwiek w Niemczech na tych drogach można jechać z prędkością do stu kilometrów, no a na autostradzie wiadomo, bez ograniczeń, natomiast oczywiście w Tesli my sobie sami te ograniczenia narzucamy. Więc to tyle, zaraz się zabieramy z powrotem, będziemy znowu ładować się w Eckernförde, natomiast o tym już nie będziemy mówić. Nasza podróż dobiegła końca, w tej chwili doładowujemy samochód na miejskiej ładowarce w Szczecinie. Takich ładowarek, jeżeli nie liczyłem, jest około czterech. I one są całkowicie darmowe, natomiast rzeczywiście ciężko trafić, żeby były wolne. Nam się akurat udało. Jest drugi dzień świąt. Jesteśmy pod Szpinakowym Pałacem. Dlaczego szpinakowy? To widzicie, to jest kolor. To jest Urząd Miasta w Szczecinie. Bardzo ładny budynek notabene, tylko po prostu kolor jest taki specyficzny. Eee, także ładujemy się akurat typem drugim, bo kolega z Niemiec wcześniej się podłączył C C S-em. Jeżeli jedno gniazdo szybkiego ładowania jest zajęte, to drugie już nie jest funkcjonalne. Udało nam się znaleźć fajną alternatywną trasę nad morze. Udało nam się dojechać z Warszawy do Szczecina. Także dziękujemy Wam za oglądanie. Prosimy o łapkę w górę, prosimy o subskrypcję, no i oglądajcie.